Kąpać się tylko na plażach, gdzie czuwają ratownicy. Kolejna 16.
Jest 37,5 stopni Celsjusza.
ofiara wody na Warmii i Mazurach w lipcu utonęła w Zalewie Pierzchalskim koło Braniewa. W tym przypadku do utonięcia przyczynił się alkohol.
W aucie chyba 50, nie wiem, fokus.
Jak podaje policja, 27-latek pił z kolegą, a później wskoczył do wody z pomostu.
To już tutaj jest inna świetlica, bo nie ta pani, nie?
Jego ciało wyłowiono półtorej godziny po wypadku. Olsztyn, Czarek Stankiewicz, Radio Z.
37, 37,5.
Potężne zamieszanie na warszawskim Okęciu. Odloty samolotów są opóźnione.
Nie, na dworze, a w aucie chyba będzie 50.
Pasażerowie nie mogą dojechać do terminala odpraw. Wszystko z powodu alarmu bombowego w hotelu wewnątrz lotniska.
50. Schätze.
Sławek Kręczyk na lotnisku Chopina. Sławku, jak wygląda teraz sytuacja?
No, w tej chwili zamknięty jest właśnie hoteli położony najbliżej budynku terminal pierwszy, czyli ta stara część warszawskiego Okęcia.
Tak.
Zamknięte są też niestety ulice wokół, co powoduje największe zamieszanie. Ludzie tutaj przyjeżdżają z bagażami. Policja nie wpuszcza dalej samochodów, więc nie wiadomo, co robić. Wiele osób porzuca auta gdzieś wokół, na trawnikach, bierze bagaże i dalej już idzie piechotą.
O, popatrzcie, jak tu usypali. Iwona idzie.
Władze lotniska otworzyły terminal drugi, czyli tę nową, większą część Okęcia, dzięki temu przyloty odbywają się zgodnie z planem.
Czy to nie Iwona? Nie.
Najgorzej niestety z odlotami, samoloty będą czekać na pasażerów do slupu, a to oznacza niestety duże opóźnienia.
Tutaj już jest Ścinawica. To już tam nie Gologlowy.
Nie wiadomo, czy to był alarm, czy zagrożenie rzeczywiście istnieje. Policja odmawia jakichkolwiek komentarzy.
To już się zalicza do Ścinawicy.
Może jedynie zachęcać osób, które dzwoniąc z informacjami o bombie, właśnie liczą na rozgłos. Przed chwilą obok mnie tutaj przejechał sznur samochodów policyjnych na sygnale. Być może to byli saperzy. Spoglądam teraz jeszcze raz w kierunku portu lotniczego. To było całkiem możliwe, bo chyba właśnie otwarto tę główną drogę dojazdową do warszawskiego Okęcia. Wygląda więc, że sytuacja powoli zaczyna wracać tutaj do normy. Warszawa, Sławek Kręczyk, Radio Z.
Nawet do 8 lat więzienia grozi licealiście, który konstruował i detonował bomby. To 18-latek z okolic Ostrowa Wielkopolskiego. Ładunki odpalał m.in. w lesie. Nikomu nic się nie stało. Chłopak ma już zarzuty i jest pod dozorem policji. Po 9 latach udało się złapać mężczyznę podejrzanego o zabójstwo Polaka w Paryżu.
Nie wiem, to Krystyny, może zajdziemy jeszcze do zakładu.
Ukrainiec Iwan Dolyński wpadł na Syberii.
Do trzeciej, ale jeszcze miała sprzątać, czy coś?
Teraz Rosjanie zastanawiają się nad jego ekstradycją do Dolyński przyjechał do stolicy Francji pod koniec lat 90.
Czy ona rano sprząta?
Chciał wstąpić do Legi Cudzoziemskiej. Gdy mu się to nie udało, zaczął nielegalnie pracować. Na początku 2001 roku razem z kolegą zamordował dwie osoby, Polaka i Francuza, a potem uciekł na Syberię.
Ścinawica City!
Był poszukiwany międzynarodowym listem gończym. We Francji grozi mu od 30 lat więzienia do dożywocia.
To są wiadomości Radia Z.
Krakowska Wisła i Ruch Chorzów walczą o trzecią rundę Ligi Europejskiej. Polskie jedenastki są faworytami dzisiejszych spotkań. Marcin Kubacki.
O Boże, Ścinawica się rozbudowała, proszę bardzo.
Poznański Lech też był pewniakiem, a kompromitacja z Interem Baku była blisko. Rywale w pojedynku są mniej wymagający.
Autobus!
Zdecydowanie przeciwnik Białej Gwiazdy litewski FC Šiauliai to odpowiednik polskiego pierwszoligowca i to z dołu tabeli.
Autobus!
Wiślacy na ich boisku wygrali 2-0. Na swoim, a właściwie stadionie Górnika Kraków ma być jeszcze wyżej.
Zrobiliśmy krok do zaawansowania i to trzeba podkreślić.
Ten dom stoi niszczeje.
Gramy z koncentracją, staramy się wygrać i to wygrać jak najwyżej, jak na zasadzie, że wiemy, że wygraliśmy pierwszy mecz 2-0, to na wynik nam wystarczy i nie będziemy ambitni
Karczma stara. Wjeżdżamy na podwórko ścinawickie.
Trener Kasperczak i Maciej Żurawski zmobilizowani, bo właściciel Wisły domaga się ofensywnego bramkowego zwycięstwa.
Boże, patrz, ile tu aut stoi, nie ma gdzie zaparkować.
Sensacją byłaby przegrana dwóch osób z wicemistrzem Malty. Na wyjeździe niebiescy jednobramkowo zremisowali z Vallettą FC.
Na koniec wiadomości Radia Z szczecińscy celnicy i celniczki, którzy pewnie poczuli dużą ulgę.
O, bardzo dobrze pomyślałeś. Tu w cieniu stań.
Panowie mogą pełnić służbę bez krawatów i mogą mieć lekko rozpięte koszulki.